On.
Czekaj. Twój hangout nadawany na żywo jest aktywny. Cześć. Odsuń się. Czekaj. 0 widzów, lubię placki, no. Cześć. Dzięki za 263 wyświetlenia. Jak na razie. Buguje mi się.
Mi na razie coś nie działa, bo starting soon pisze.
Co? Nie wiem.
Starting soon pisze.
Dobra, z kolegą gadam, nieważne. I to był taki testowy hangout. Nie wiem, co to jest, w ogóle znaczy hangout. Czekaj, kamerzysta udostępni ekran idzie. <gasps> No żywo lecę. No nie, sorry, tak ja poznaję dopiero. Udostępnij ekran. Ekran Skype.
Ja coś nie widzę, żebyś leciał. Ej, chyba lecisz, chyba lecisz.
Lecę na żywo?
Czekaj, lecisz? Chyba lecisz, ale nie wiem, czy lecisz.
Dobra, nara wszystkim.
Ej, jesteś, jesteś, jesteś.
Dzięki. Cześć. Będę robił hangouty na żywo. Nara.